Cześć wszystkim, Tomek z tej strony. Kolejny dzień, kolejny wywiad z kolejną naszą klientką. Dzisiaj na rozmowę zaprosiłem Gabrielę, aby właśnie porozmawiać o tym, jak tak naprawdę przebiega nasza współpraca, jaki efekt nam się udało osiągnąć, jak wyglądał jej biznes przedtem, jak wygląda jej biznes teraz. Także cześć Gabriela.
Cześć Tomek.
I na sam początek, żebyśmy też tak jakby trochę wprowadzili nas, <laughs> odbiorców, tak, w Twój świat, jakbyś mogła pokrótce powiedzieć coś o sobie, czyli ile czasu prowadzisz swój salon i też jaką masz mniej więcej specjalizację w tym swoim salonie.
Mhm. E, Ja swój salon otworzyłam właściwie pięć lat temu i to było na początku pandemii, tak żeby było ciekawiej. E, Specjalizujemy się już teraz tak naprawdę w trzech sektorach, bo mamy fryzjerstwo, mamy zabiegi na twarz, zabiegi na ciało. Zaczynałam em, od franczyzy jednych z firm, e, natomiast tutaj byliśmy bardziej zes- wyspecjalizowani w zabiegach na ciało i na twarz. E, Jakby po czasie dołączyło do tego u nas fryzjerstwo, więc mamy trzy sektory, w których zajmujemy się tutaj e, branżą beauty.
Mhm. Jeżeli chodzi o kwestię też wielkości Twojego biznesu, to mam na myśli kwestie dotyczące ilości pracowników. Ile masz teraz osób?
Mhm. Zatrudniam, muszę policzyć. E, w- tutaj w moim mieście, gdzie, gdzie prowadzimy kampanię, mam pięć dziewczyn zatrudnionych plus ja.
Mhm. Jasne, bo pytam o to dlatego też, że czasami jak niektórzy oglądają takie materiały, to też oni chcą się utożsamić z daną osobą. I na przykład osoba, która prowadzi taki salon, która działa samodzielnie, nie utożsami się z Twoją historią, ale utożsami się z inną osobą, z innymi na przykład materiałami, które są na profilu, więc taki postanowiłem zrobić trochę wstęp, żeby też zobrazować sytuację, gdzie tak naprawdę jesteśmy, jeżeli chodzi o kwestię mniej więcej wielkości biznesu.
Mhm. Okej. Mhm.
No i teraz tak, zanim zaczęliśmy współpracę, powiedz mi, jak wyglądała u Ciebie taka codzienność, jeżeli chodzi o salon, w sensie mam na myśli te wyzwania, z jakimi się mierzyłaś.
Okej. Mhm. E, Mierzyłam się z takim wy- wyzwaniem pozyskiwania nowych klientów, bo przez ten czas, co my prowadziłyśmy gabinet, no to faktycznie mamy sporo klientek takich, które są z nami od początku i cały czas nas odwiedzają. Natomiast ja bardzo chciałam dotrzeć do nowych osób. E, Zatrudniłam kosmetologa i tutaj się pojawił chyba największy problem, bo była dziewczyna, były ręce do pracy, a nie było klientów. Czyli bardzo ciężko było nam pozyskać klienta nowego, który zaufa właśnie tej nowej dziewczynie. Więc e, tutaj stwierdziłam, że musimy coś wymyśleć innego i zaryzykować, żeby no, mogła jakby mieć szansę pozyskać tych klientów i, i po prostu szansę na pracę, nie?
Mhm. Okej, i wtedy właśnie w tamtym okresie pamiętasz może jakieś próby, czy podejmowałaś w tym kierunku, żeby właśnie, jeszcze abstrahując do tematu współpracy, czy jakieś próby były z tej swojej strony podejmowane, no żeby jakoś zrobić tak, że masz ręce do pracy, ale jakoś te właśnie miejsca wolne wypełnić?
Mhm. Wiesz co, ja generalnie przez ten cały okres mojego prowadzenia biznesu, ja podejmowałam różne współprace z różnymi firmami, z różnym skutkiem, że tak powiem. Niektóre były ok, Y, Niektóre były totalnie, że tak powiem, niewypałem. Po tym niewypale ja się bardzo długo zraziłam, więc próbowałam w taki organiczny sposób docierać do nowych klientów, co nie zawsze też y, jakby przynosiło rezultat, wiadomo. E, No i tak już dojrzałam do, do decyzji, że czas coś zmienić i faktycznie poszukać firmy, która zrobi to od A do Z tak porządnie, nie? Czyli tutaj trochę em, wyjść z tej mojej strefy komfortu i tego mojego zamknięcia na firmę, bo ja byłam bardzo długo też zamknięta, czyli ja się bałam powierzyć komuś i moje pieniądze tak naprawdę i mój czas, z racji, że to po prostu nie przynosiło nigdy rezultatów takich, jakich ja oczekiwałam.
Mhm. No tak, to też jest, można powiedzieć, zupełnie naturalna kwestia, także jakby próbowałaś, podejmowałaś próby z różnymi skutkami, no to wiadomo, że jak człowiek podejmuje tych prób kilka, gdyby to była jedna, no to wiadomo, można próbować, ale gdyby było ich więcej, no to człowiek to zaczyna być coraz bardziej do tego tematu sceptyczny.
Tak. Dokładnie.
No i teraz właśnie bardzo ważne pytanie, no bo prób było wiele, ale co w sumie sprawiło, że na taką współpracę właśnie z nami gdzieś tam się zdecydowałaś koniec końców?
Wiesz co, e, przyznam szczerze, że ja trafiłam trochę przez em, znajomą, która tutaj u Was korzystała, czyli wyświetliliście się mi na chyba Instagramie. E, oglądając taki filmik, jak my teraz rozmawiamy z nią, po prostu ją poznałam i zapytałam się, jak e, ona sobie e, chwali współpracę, czy jest zadowolona, jak to wygląda. I prawda jest taka, że u- taką informację, jak dostałam od kogoś, kogo znam, to wiadomo, że było mi łatwiej też e, podjąć decyzję. No i muszę przyznać, że się nie zawiodłam, więc jestem wdzięczna jej też za taką szczerą opinię na wasz temat. E, No i jestem też gdzieś tam wdzięczna, <laughs> że trafiłam na waszą reklamę na Instagramie, e, bo wyświetlało mi się tego sporo. Ja nie powiem, wiadomo, że algorytm, algorytm tak działa, że jak kliknę w jakąś jedną firmę, to później cały czas mi się pojawiają inne firmy. I przyznam szczerze, że nie wiem, jakoś tak u Was zostałam na dłużej, e, nawet żeby poglądać Wasze filmiki, waszą, waszego Instagrama, więc e, wszystko to, co gdzieś tam na tym Instagramie było, bardzo mnie mocno zaciekawiło do tego, no żeby spróbować.
Mhm, okej, dobra, czyli tutaj właśnie gdzieś to był powód, tak jak powiedziałaś, że właśnie też zapytałaś się innej osoby, jak to mniej więcej wyglądało, no ale też wiadomo, z drugiej strony jakby to jest opinia osoby innego biznesu, wiadomo, osoby znajomej, ale można powiedzieć, że każdego sytuacja jest mocno indywidualna, więc pytanie do Ciebie, czy też jakieś obawy były, zanim też tą współpracę podjęłaś, mimo że jakby miałaś potwierdzenie u kogoś innego, że to jednak przynosiło tej osobie efekty.
Tak, tak. Mhm. Tak. Wiesz co, wydaje mi się, że zawsze jakieś obawy są, natomiast e, miałam już e, zdecydowanie mniejsze obawy niż zawsze, jak e, gdzieś tam zaczynałam współpracę z kimś i też jakby nie miałam aż tak wielkich oczekiwań, bo widziałam, co się działo wcześniej, więc ja trochę świadomie też weszłam w to, że to może być kolejna firma, która mi obieca, a nic nie wniesie. Jakby byłam świadoma ryzyka, ale chciałam je podjąć, podjęłam i, i tutaj muszę przyznać, że nie żałuję. <laughs>
Mhm. <laughs> To bardzo miło to słyszeć. No i teraz właśnie, jeżeli chodzi o kwestię, no bo tak, podjęliśmy współpracę, zaczęliśmy sobie działać, przygotowanie, wszystko sobie ruszyło, to powiedz mi z Twojej perspektywy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rezultaty, a propos takiej właśnie współpracy naszej.
Mhm. Mhm. Wiesz co, rezultaty przerosły moje oczekiwania tak naprawdę. W ogóle całe przygotowanie i personelu i, i mojej osoby do współpracy z Wami. E, w ogóle wszystko jest na czas tutaj, jeżeli chodzi o Wasze zaangażowanie w to, żebyśmy my potrafiły nawet rozmawiać z tymi klientami przez telefon, no jest po prostu niesamowite. Ja się pierwszy raz z czymś takim spotkałam i jeżeli chodzi o tak naprawdę te nasze pierwsze dni, to już, kurczę, ja pamiętam, że chyba Wam nawet napisałam, że czy to są boty, czy coś sprawdzacie, bo strasznie nagle dużo zaczęło osób klikać, prawda? I ja już nie wiedziałam, czy to już się zaczęło, czy jeszcze chwilę gdzieś tam testujecie. No i właśnie Maja napisała, że tak naprawdę to już są te potencjalni, potencjalne klientki, więc tutaj zaskoczyła mnie jakby szybkość jakby tych, tych osób, które gdzieś tam zaczęły klikać w naszą ofertę. No i przede wszystkim zmieniło się to, że dziewczyna, która tak naprawdę była u mnie zatrudniona i kurczę, no miała jedną panią dziennie może, to była głównym, jakby to był główny powód, dla którego ja zaczęłam tą reklamę też z Wami robić, żeby pozyskać dla niej więcej klientów. No to teraz ma całe dnie tak naprawdę pracy, więc to chyba cieszy najbardziej, że no są rezultaty, są nowe klientki, te nowe klientki zostają z nami na dłużej, więc, więc to jest chyba najpiękniejsze, co może być.
Mhm. <laughs> I po tym pierwszym okresie, jeżeli chodzi o kwestię właśnie takiej sprzedaży, to jaka mniej więcej ona była?
<laughs> Mhm. Wiesz co, tak, jak tak mniej więcej myślę, to na poziomie trzydziestu pięciu tysięcy, czyli tak naprawdę z zera jeszcze w, my zaczęliśmy kiedy? W sierpniu? Nie, w sierpniu.
Jakoś tak, musiałbym zerknąć na statystyki.
Tak, ale generalnie no w lipcu jeszcze było prawie zero, no a tutaj sierpień pokazał trzydzieści pięć tysięcy, więc no uważam, że to jest bardzo dużo. Jak na pierwszą reklamę, tak naprawdę jedną usługę, bo to było wygenerowane tylko na jednej usłudze, prawda?
Mhm.
Więc no ja jestem mega zadowolona.
Bardzo mnie to cieszy. No i to jest też ten potencjał, jak to się mówi w przypadku modelowania sylwetki, prawda? Że tutaj jakby ta sprzedaż pakietowa powoduje, że tak naprawdę, no bo można powiedzieć, że kwotowo, no to fajna kwota, ale też jak naprawdę za tym nie, też nie stoi jakoś nie wiadomo ile klientek, tak?
Tak, tak, tak.
No bo tutaj jeżeli one decydują się na pakiety, no to to się zaczyna nam bardzo fajnie sumować, jeżeli chodzi o te rezultaty.
Tak, tak. Tak, to prawda. No na pewno jest łatwiej karnetowo niż pojedynczym zabiegiem, mm, ale też nie było tak, że myśmy nie wiadomo ile tych karnetów sprzedały, nie? Czyli e, wiadomo, że te pojedyncze panie, które chciały przyjść, spróbować były, one może nie kupiły karnetu, ale też zaczęły obserwować naszego Instagrama. Ja podejrzewam, że one po prostu wrócą, tylko w innym czasie też dla siebie, nie? Więc tutaj też nie można powiedzieć, że miesiąc zamknęliśmy i koniec, kropka, bo cały czas mam wrażenie, że one gdzieś tam są, obserwują i, i też muszą nas trochę może bardziej poznać, żeby nam zaufać, nie? Tak jak ja potrzebowałam czasu, żeby zaufać jakiejś firmie marketingowej czy reklamowej, tak podejrzewam, one też mogą być zrażone niektórymi zabiegami, bo obiecywał ktoś cuda, później gdzieś tam to, wiadomo, nie przekładało się na wyniki. Tak samo myślę, że jest w naszym przypadku, nie? Że, że po prostu te klientki muszą nas poznać, żeby zaufać i, i żeby po prostu wykupić ten karnet i kontynuować zabiegi.
Mhm. No tak, no bo są osoby, które podejmują decyzję tu i teraz, a są takie, które właśnie zbierają informacje, a potem dopiero jakby podejmują decyzję w momencie, gdy już czują, że to jest ten idealny moment, więc jakby to jest też zupełnie naturalne, ale też z drugiej strony wiadomo, to też właśnie ta współpraca polega na tym, żeby nie skupiać się tylko na takich, które może przyjdą, no bo to jest taka niewiadoma, że może tak, ale w sumie nie wiadomo kiedy i nie wiadomo, czy faktycznie decydują się potem na więcej tych zabiegów, więc jakby tutaj też oczywiście kluczowe są też ci obecni klienci, którzy są teraz zupełnie nowi, bo nowa baza klientów się zrobiła, no i też to jest super, że właśnie te klientki, one też mają znajome, one też mogą polecać kolejnym osobom, co też gdzieś tam buduje bazę tak naprawdę kolejnych klientek i to powoduje też większy wzrost, jeżeli chodzi na pewno o biznes.
Tak. Dopiero wtedy. Dokładnie. Dokładnie. Tak, tak. Mhm. Dokładnie.
I wspomniałeś już pokrótce o tych rzeczach, o których teraz chciałem zapytać, ale z perspektywy właśnie współpracy, no i też w sumie twojego doświadczenia, no bo miałaś różne, więc to nie jest też tak, że to jest twoja pierwsza współpraca, więc masz taki, można powiedzieć, obraz sytuacji, jak to wyglądało wcześniej, to co w takiej współpracy z nami podoba ci się najbardziej, jakbyś tak miała powiedzieć?
Mhm. Mhm. Wiesz co, e, podoba mi się, no to na pewno to wasze zaangażowanie. Ja pierwszy raz się spotkałam z takim, wiesz, panelem szkoleniowym, że wy nas uczycie, jak sprzedawać, jak odbierać te, te telefony, e, generalnie jak się zachowywać, no bo no nie każdy to wie, prawda? No dla kogoś to może być bułka z masłem. Ja podejrzewałam, że gdyby nie to szkolenie, to ten wynik by był dużo słabszy, bo byśmy nawet nie wiedziały, jak się za to zabrać. E, no dodatkowo pilnujecie przede wszystkim tych, e, opłat <laughs> na mecie, więc też jesteście bardzo czujni, że jeżeli coś tam się wyłączy, to, to zaraz napiszecie, że, e, brak środków, czy coś tam płatność nie przeszła, żeby po prostu to naprawić, żeby ta reklama szła, a nie, że była nieaktywna i nikt o tym nie wie, bo mogłam być nieświadoma, więc to też mega doceniam. No i stały kontakt, nie? To też jest bardzo dla mnie ważne, czyli jeżeli mam jakieś pytania, możemy napisać, nawet, e, moje dziewczyny, gdzieś tam mój zespół, też zawsze, jeżeli jest jakaś niewiadoma, coś chcą dowiedzieć, no to zawsze pytają i, i tutaj zawsze dos-, otrzymuję, że tak powiem, wyczerpujące odpowiedzi, więc to też jest mega fajne, że współpraca nie skończyła się na opłaceniu i koniec, nie widzimy się, nie słyszymy, tylko cały czas jesteście z nami, nie? Czyli, e, gdzieś tam ma-, mamy to wsparcie takie i psychiczne, ale zawsze też wiemy, że gdyby coś tam się działo, to, to zawsze nam pomożecie, więc, e, tutaj mega doceniam. No i mówię, te całe szkolenia, no to to jest w ogóle coś, z czym ja się nigdy wcześniej nie spotkałam. Wiadomo, że to też, e, kosztowało nas trochę zaangażowanie na początek, żeby to po prostu przejrzeć, obejrzeć i też wyciągnąć wnioski i s-, jakby dopasować, e, trochę pod siebie. No ale było warto, naprawdę jest nam dużo prościej przede wszystkim, jak mamy takiego gotowca, nie? Czyli wiemy co i jak robić po kolei.
Mhm. Tak, i to właśnie bardzo fajny temat poruszyłaś, też do niego jeszcze nawiążę, a propos właśnie tej sprzedaży, że właśnie zwróciłaś uwagę na to, że reklama reklamą jakby to jest jakby jeden element, ale to nie jest wystarczające, bo tak jak powiedziałaś, że bez tych materiałów szkoleniowych wynik byłby niższy i właśnie ja to często obserwuję z perspektywy no, takich firm jak ja, że często jest tak jakby po macoszemu podejście do sprzedaży, no bo w sumie no, salon skoro funkcjonuje, umie sprzedawać, albo z drugiej strony właśnie jest tak, że niektórzy myślą, że dobra, ja potrzebuję tylko tych osób z reklam, żeby się odzywały, bo ja wiem, jak sprzedawać, a potem jest nagle ząg, bo jednak sprzedaż do poleceń i stałych klientek jest trochę inna niż z perspektywy na pewno osób stricte z reklam.
Tak. Tak.
I tak jakby z twojej perspektywy właśnie widzisz tą różnicę, jeżeli chodzi o podejście do sprzedaży?
Tak, zdecydowanie. Ja też mi się wydawało, że ja potrafię sprzedawać. <laughs> A wychodzi na to, że nie zawsze to, co nam się wydaje, idzie ze sobą w praktyce. Wiadomo, że ja to zawsze robiłam może trochę w inny sposób. E, No nie zawsze ze skutkiem takim, wiadomo, sto na sto, ale, ale tutaj ja zobaczyłam w ogóle taką trochę psychologię człowieka. Wiesz, o co chodzi, że e, jak wpłynąć albo i- też tak w nie, w nienachalny sposób. To jest chyba ważne, bo ja nie lubię nachalnej sprzedaży. Ja nie lubię e, po prostu, że ja komuś wchodzę, wiesz, wychodzę z lodówki i e, umów się do mnie na wizytę, to, bo to nie o to chodzi. Ktoś ch- musi chcieć, a tutaj pokazujecie też, wiesz, w którym momencie jakby, e, jakby, jakby to odpowiedzieć. No wiesz, że ciągniemy dalej, ale w którym też jakby wystopować, że po prostu koniec tematu urywamy, e, no bo to też nie tędy droga, żeby też kogoś nie zrazić, nie? Nigdy nie wiadomo, kiedy on wróci, może być tak, że przemyśli, a nie była nachalna, to wrócę.
Mhm.
Ale generalnie no te wasze karteczki z tymi wszystkimi rozpiskami, no to jest totalny game changer i ja mówię, no ja jak dzwonię na przykład do pań, ja zawsze mam pod ręką wasz arkusz, zawsze. Po prostu, żeby się nie pogubić, nawet żeby tak zachować e, cały szyk rozmowy, no nie? Czyli to jest chyba takie ważne, nawet z tymi zadatkami. Ja zawsze miałam problem e, o zadatki, jak informować te klientki o tych zadatkach, żeby one chciały wpłacić. Ja byłam zawsze taką klientką, że jak był zadatek, to ja już nie chciałam tam iść. I to nie dlatego, że nie poszłam, tylko nigdy nie miałam czasu zrobić tego zadatku. No ale w dzisiejszych czasach, jak jest blik, numer telefonu, to ten zadatek to naprawdę nie jest nic uciążliwego dla tych klientek i faktycznie one wtedy przychodzą, nie?
Mhm.
Jeżeli nie weźmiemy zadatku, to te konsultacje różnie się kończyły i tak jak w, z wcześniejszych firm gdzieś tam współpracowałam, no to mieliśmy tak, że dostałam, mm, nie tak jak u Was, że to miałam wszystko fajnie podsumowane z klientkami, tylko dostawałam es em es-a, na przykład no, jakiś tam problem klientki, numer i w zasadzie to jest wszystko, co ta firma mi dała. Czyli ja nie wiedziałam, jak mam do nich dzwonić, co ja mam mówić przez ten telefon, e, totalnie nie wiedziałam, jak się zachować, więc z tych es em esów może ich było tam kilka, naście chociażby, załóżmy tam dwadzieścia trzydzieści es em esów w miesiącu, no ale to w ogóle się nie kończyło sprzedażą. Może jedną osobę umówiłyśmy, bo nie umiałyśmy tego robić.
Mhm. Tak, i to jest właśnie fajna rzecz, którą poruszyłaś tutaj. Według mnie tak jakby to wszystko też wpłynęło na rezultat naszej współpracy, bo ja też zawsze wielu osobom powtarzam o tym, że jakby reklama, my reklamą się zajmiemy, jakby o to, że będzie odzew, to to się za bardzo nie martwię. Tak jak sobie ułożymy wszystko w całość, to to będzie działało i tak naprawdę wyłapałem te kilka rzeczy, o których powiedziałaś, w których pełna zgoda, jeżeli to zrobimy, no to potem właśnie mamy takie efekty, no i też tego rezultatem są tego typu wywiady.
Tak.
Czyli tak jak powiedziałaś, że mimo, że ty już wiesz, jak to robić, to cały czas korzystasz z tych materiałów, no bo wiesz, że no czasami może coś wylecieć z głowy, możesz na przykład coś zapomnieć powiedzieć, albo powiesz to trochę inaczej I to wszystko wpływa na to, że albo będzie z tego rezultat taki, albo będzie niższy na przykład rezultat.
Tak.
Kolejna kwestia, no też właśnie ten stały kontakt. Według mnie to jest też klucz do współpracy, no bo jeżeli to ma nam wspólnie działać i to ma być faktycznie nawet samo za-, słowo z założenia współpraca, to nie może tak być, że pójdzie reklama, a potem jest nagle cicha, cisza w eterze, nikt nic nie wie, co się u siebie nawzajem dzieje, no bo to nie wpływa pozytywnie na pewno na wyniki.
Mhm. Tak. Cisza. Mhm.
No i właśnie tego typu działania, biorąc to wszystko w całość, powoduje to, że są z tego właśnie fajne efekty, często też nawet przewyższające gdzieś tam oczekiwania, tak jak też <laughs> wcześniej mi o tym wspominałaś.
Tak, zdecydowanie.
<laughs> Więc to jest super kwestia.
Zdecydowanie tak.
I no właśnie teraz tak, e, powiedziałaś, jak to mniej więcej u Ciebie wygląda, jakby powiedziałaś, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię salonu, te wszystkie elementy, które wpłynęły na wynik.
Mhm.
No i na pewno właśnie będzie teraz oglądać to osoba, która albo się utożsami z Twoją sytuacją, a propos właśnie gdzieś tam, no, no nie wiem, ma podobnej wielkości salon, albo też miała takie wyzwania wcześniej, że gdzieś tam tych klientów nie było tyle, ile by ta osoba chciała, to z perspektywy też swojego doświadczenia, podjęcia próby takiej współpracy i też efektów, jakie udało Ci się osiągnąć, to co byś takiej osobie powiedziała, gdyby ona tak jakby myślała o takiej współpracy albo tak patrzyła na to w sumie, czy to ma w ogóle sens wszystko?
Mhm. Mhm. Że szkoda czasu, żeby myślała, tylko żeby od razu zaczęła współpracę, bo tak naprawdę każdy tydzień myślenia o tym, czy warto, e, no przynosi nam często straty, w sensie takim, że nie mamy obrotu, nie mamy zysku, my się zastanawiamy i, i to nam ucieka, tak? Uciekają nam pieniądze przez to, że my się zastanawiamy. Jeżeli jest super reklama, to tak naprawdę też jest, e, jakby odzew, e, z tych, e, stron klientów, to automatycznie generuje nam to większy zysk, przez co i zarobimy, i stać nas na reklamę, i stać nas dalej na inwestowanie, więc, e, ja uważam już z mojej perspektywy czasu, że branża beauty bez porządnej reklamy, no to to już nie ma sensu, bo jest za duża konkurencja, my musimy się czymś wybić, musimy się czymś wyróżnić, żeby tak naprawdę ten klient do nas trafił, bo jest tyle informacji, e, jest tyle kosmetologów, kosmetyczek, gabinetów, że to po prostu no na każdym rogu, nie? Czyli jeżeli my się niczym nie wyróżnimy, to ta klientka i tak pójdzie, tylko pytanie, do którego salonu ona pójdzie, nie? Najważniejsze jest, żeby trafiła do ciebie. Więc, więc ja myślę, że tutaj nie ma na co czekać, tylko warto zacząć działać, e, no bo uciekają nam pieniądze tak naprawdę, jeżeli nie działamy, tylko się zastanawiamy. Ja jeszcze tylko dodam, bo muszę się pochwalić, że, e, dzięki reklamie z Tomkiem, e, zakupiłam już tak prawie, już prawie finalnie urządzenie do gabinetu tutaj, w którym prowadzimy kampanię. E, takie no jedno z najnowszych, więc bardzo się cieszę, bo tutaj jestem spokojna, że ja sobie poradzę, bo z Tomkiem sobie poradzę, żeby pozyskać te klientki, więc tutaj już totalnie nie jestem przerażona. Aż zawsze było tak, no dobra, kupię sprzęt i co?
No nie, no bo ten sam sprzęt, że on stanie, to on się nie sprzeda. No bo tak, musi ktoś się dowiedzieć, że ten sprzęt jest, musimy mieć klienta na ten sprzęt, więc tutaj, że tak powiem, moja decyzja o podjęciu, o, o, moja decyzja na temat tego, czy kupię to urządzenie, czy nie, to ja sobie myślę, kurczę, no z Tomkiem, no pewnie, że dam radę, nie? Więc, e, więc tutaj chyba to mnie tak mega cieszy, że pierwszy raz podjęłam tak ważną decyzję, bo jest to bardzo drogie urządzenie, e, ale bez takiegoś większego namysłu, nie? Bo widzę, że wszystko można, tylko trzeba działać.
Mhm, mhm. No tak, jak najbardziej.
A zanudziłam się.
To wiadomo też, nie jestem, nie jestem gdzieś tam sam w tym zespole, tak jakby to są jeszcze inne osoby. <laughs> Wiadomo, to też nie działam samodzielnie, bo tutaj za tym stoi też kilka innych osób, żeby to wszystko mogło funkcjonować, ale też właśnie ten temat jeszcze też poruszę, bo w sumie to jest ciekawe, bo poruszamy dużo takich właśnie różnych zawiłości, jeżeli chodzi o tą branżę beauty, że ja też to zaobserwowałem, to też pytanie, czy też się z tym zgodzisz, że często obserwuję taką sytuację, że niektóre salony mają takie wyzwanie z nowymi klientami, czyli jakby jak do tych nowych klientów dotrzeć i próbują to zrobić w taki sposób, że ok, mam X na przykład maszyn do modelowania sylwetki bądź jakichkolwiek innych zabiegów, to moim pomysłem na to, żeby pozyskać nowe klientki, będzie kupienie kolejnego urządzenia.
Mhm. Mhm. Kupno nowego. Mhm.
Tak, i to na papierze może się wydawać tak, no bo w sumie masz szerszą ofertę, no to trafisz do nowych klientek, no ale jak do nich nie dotrzesz, to będzie standardowy scenariusz, który ja przynajmniej obserwowałem, był taki, że nowe urządzenie, efekt wow, bo te klientki, które są stałe, one sobie z tego skorzystają, ale co potem?
Tak.
Zostają tylko kolejne koszty, a z tego nic więcej nie ma.
Tak.
I pytanie do Ciebie, czy też masz takie właśnie obserwacje, że to jest często taka droga, która gdzieś tam przychodzi do głowy, ale czy to zawsze jest najbardziej optymalne?
Wiesz co, ja nawet nie mam takich obserwacji, tylko ja tego doświadczyłam. Ja to doświadczyłam na samym początku, czyli miałam bardzo dużo sprzętów, naprawdę z każdej jednej gdzieś tam działki kosmetologii. To jest po pierwsze. Y, No klientów jakoś tam bardzo dużo wtedy nie miałam. Plus później sobie myślę, no przyciągnę, to kupię nowe urządzenie, no i super, wrzuciłam ofertę, mamy nowe urządzenie, no i kolejka nie stała. Wiesz, o co chodzi, nie? Więc ja już później stwierdziłam, że to no nie chodzi o to, żeby kupować nowe urządzenie, bo to nie wypromuje mojego salonu, że ja kupiłam. Ja mogę, ja to tak zauważyłam w ogóle na innych em, trochę jakby branżach, branżach, jak branża, branży em, beauty, ale troszeczkę w innych usługach, że często jest tak, że dziewczyny rękoma robiły większe obroty niż ja maszyną za, nie wiem, sto sto pięćdziesiąt tysięcy, no bo tak naprawdę ta maszyna kosztuje, więc ja muszę mieć tych klientów. A tutaj y, stanie zrobi masaż, czy, czy zrobi rzęsy, gdzie ten koszt, wiesz o co chodzi, produktów nie jest aż tak duży i zarobi więcej, no bo promuje y, gdzieś tam te swoje usługi i ludzie wiedzą, że ona to robi, nie? Więc tutaj, no mówię, pod tym względem ja, ja sama byłam w takim jakby czasie, że kupowałam z myślą, że ktoś do mnie przyjdzie, No ale już teraz właśnie bardzo długo nie kupowałam i, i no, kiedy to było w piątek, dopięłam szczegóły, jeżeli chodzi o to urządzenie, więc, więc tak naprawdę przedwczoraj.
Mhm.
Także tak, tak, ale wiesz, ja w głowie, tak, ja w głowie jestem spokojna, bo ja wiem, że jeżeli my to wypromujemy, to ja na pewno sprzedam tyle karnetów, żeby zarobić na opłaty tego urządzenia.
Tak, ale posiadając to zaplecze, tak, z drugiej strony, że właśnie wiesz, że masz pomysł na to.
Wiesz, o co chodzi? Że no ja się nie martwię, no naprawdę. Kiedyś to bym chyba nie spała trzy noce, a teraz jestem totalnie spokojna, bo wiem, że Twoja pomoc i nasze zaangażowanie no równa się sukces. No tutaj nie ma co więcej mówić. <laughs>
<laughs> Tak, i właśnie podsumowując to wszystko, co teraz powiedzieliśmy, no właśnie poruszyliśmy dużo fajnych tematów, więc myślę, że nawet taka, można powiedzieć, pogadanka biznesowa z tego wyszła, ale myślę, że na pewno wartościowa, jak ktoś sobie zobaczy, to też gdzieś tam nawet pewnie swoje wnioski wyciągnie na podstawie też twojego doświadczenia, jak to wyglądało do tej pory, że nie zawsze to, co nam się może wydawać, jest najbardziej optymalnym rozwiązaniem.
Mhm.
Także słuchaj, Gabriela, ja Ci bardzo dziękuję za to dzisiejsze nasze spotkanie.
Ja również dziękuję.
I cieszę się, że właśnie jeżeli ktoś teraz ogląda do tego momentu, że właśnie dotarliście do tego etapu, ponieważ wiadomo, to jest też zawsze bardzo, bardzo miłe, że gdzieś tam inne osoby oglądają. No i wiadomo, jeżeli gdzieś tam ktoś byłby taką współpracą może zainteresowany, chciałby się dowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, oczywiście piszcie, pytajcie śmiało, niezobowiązująco możemy sobie porozmawiać, a potem samodzielnie na spokojnie sobie podejmiecie decyzję, bo w myśl zasady, o której właśnie tutaj Gabriela powiedziała, też tak jak model sprzedaży polega na tym, żeby właśnie nie być osobą wciskającą, tylko faktycznie w odpowiedzi na potrzeby klienta, to tak samo jak my uczymy salony, jak to mają robić, to też do tego tak podchodzimy, że jeżeli ktoś widzimy, że ewidentnie to nie jest odpowiednie, odpowiednie rozwiązanie dla tej osoby, albo że to nie jest odpowiedni moment, to też oczywiście powiemy o tym wprost. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. No i co?
Ja dziękuję i polecam wszystkim.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego. <laughs> Dzięki wielkie.
<laughs> Wzajemnie, cześć, pa, pa.